pięćdziesiąty level dobity, więc należałoby poszerzyć wiedzę na temat kontraktów, czyli takich questów, które wykonujemy codziennie albo e, co tydzień. I tutaj ważna uwaga. W trakcie levelowania starajcie się nadmiernie tych kontraktów nie zużywać. Je się dostaje u kontrakt menadżera, ale serio, wyluzujcie z tym. Jeżeli macie quest, do którego trzeba zrobić kontrakty, ok, zróbcie. Jeżeli macie, e, powiedzmy do wbicia dziesięć tysięcy expa, dwadzieścia tysięcy expa, czyli taką cząsteczkę tego levela i wiecie, że kolejny poziom odblokuje wa-, odblokuje wam główny wątek fabularny, to wtedy tak, te dwa, trzy kontrakty śmiało można zrobić, ale nie róbcie takiego numeru, że zużyjecie dwadzieścia kontraktów, żeby wbić pół levela. To jest gigantyczny błąd. Te nagrody na niższych levelach są dużo, dużo słabsze od tego, co finalnie dostaniecie na maksymalnym poziomie, więc miejcie to na uwadze i ekspcie na głównym wątku fabularnym i misjach pobocznych. Nie kombinujcie z tymi kontraktami, y, za dużo. No i dobra, y, kontrakty dzielimy na daily, czyli takie, które, y, wybieramy u kontrakt menadżera, oraz weekly. O weekly pomówię pod koniec tego filmu. Z kolei do daily dochodzi nam jeszcze jeden temat, temat scrolli, zielonych scrolli, które mogą nam wypaść. One wyglądają tak samo jak te, tylko są po prostu koloru zielonego i wypadają nam w trakcie bicia mobów w danej lokacji. Jeżeli w tej lokacji da się wykonywać kontrakty, tak, jeżeli jest kontrakt manager, to może nam wypaść taki scroll i te scrolle dają nam kontrakty takie same, y, jakie byśmy mogli wyciągnąć u naszego kontrakt managera. Przykładem takiego kontraktu właśnie zielonego jest ten, po prostu, do, y, zgarnięcia Sharp Bone fragmentów sztuk dwadzieścia dwa z Galu Knightów. Tak, i to jest taki właśnie zielony kontrakt. One, e, w żaden tam limit nam się nie wpisują, po prostu jest taki ponad, mm, program. No dobrze, przejdźmy do naszego kontrakt managera. Wbijając maksymalny level, e, będziecie mieli, mm, e, ponad sześćdziesiąt kontraktów do zbicia. Nie pamiętam dokładnej liczby, co prawda mam świeżą wbitą, e, e, postać na, chociaż na pięćdziesiątym poziomie i mógłbym to sprawdzić, ile tych kontraktów mniej więcej jest, ale to jest nieistotne. Będzie ich dużo, ponad sześćdziesiąt. Mm, I waszym zadaniem jest, e, jeżeli, mm, nie będziecie grali na powiedzmy dwadzieścia cztery godziny, to fajnie byłoby, gdybyście zbili te kontrakty chociaż do pięćdziesięciu albo do czterdziestu dziewięciu, ponieważ codziennie dostajecie dziesięć kolejnych kontraktów, tak? I żeby po prostu nie stracić tych questów, które mają naprawdę bardzo fajne nagrody, a skoro o nagrodach mówię, no to przejdźmy sobie do nich. Mm, co wybierać w kontraktach? E, W kontraktach przede wszystkim to, co jest ważne, to Rare Polished Crystal. E, One są ekstremalnie ważne i wierzcie mi albo nie, z czasem zacznie wam ich brakować, bo będziecie zużywali je tak naprawdę do wszelakich przeróżnych craftów, do wytwarzania różnych przedmiotów, tak? To jest istotne i na to zwracajcie uwagę. Kolejny temat to Rubrix Ore. To są, y, materiały, to są gemy, które wykorzystujemy do wytwarzania growstone'ów dla broni, czyli tego kamyka, który sprawia, że plusujemy naszą broń. Od zera do plus dziewięć w momencie, gdy mówimy o broniach niebieskich czy epickich. A jak wiecie, bronie splusowane są ekstremalnie istotnym elementem w tej grze. Dlaczego? Ponieważ podbijają nasz podstawowy damage, a podstawowy damage na broni jest jakby tym, tą bazą do wyliczenia, ile damage'u faktycznie będziemy zdawać z jakiejś umiejętności, czy jakie shieldy będziemy generować, czy jak będziemy leczyć. Więc ten podstawowy damage jest gigantycznie ważny, dlatego rubriksy to też jest ten element, który no, wybierajcie ponad wszystko, tak? Najmniej istotnym elementem, moim zdaniem, będą te skrzynki z materiałami, ale oczywiście, jeżeli jakichś materiałów Wam brakuje, no to też może warto się pochylić, aczkolwiek są rzeczy bardziej wartościowe niż to. Dalej mamy nasze stalony, które służą do wytwarzania growstone'ów, do podbijania armorów, no i emerety do wytwarzania growstone'u, do podbijania akcesoriów. Rzeczywiście może te stalony gdzieś tam zaczną być ważne, jeżeli gracie tankiem, macie problemy z defensywą, to może to, ale raczej nie wrzucałbym ich ponad rubriksy. Rubriks super istotny. Jeżeli już macie powbijane bronie, no to wiadomo, że wtedy wybieracie już te elementy, które są Wam potrzebne. I tutaj możecie zwrócić uwagę na jeszcze jedną rzecz. Na takie woreczki, które są epickie. Tu są zdania podzielone. Niektórzy uważają, że nie, że nie warto ich brać. Ja myślę troszeczkę, troszeczkę inaczej. Czy możemy sobie sprawdzić procenty tutaj? Oczywiście. Klikamy. Otóż, o ile te przedmioty, które tutaj są, nie są jakieś fantastyczne i raczej wy nie będziecie z nimi grać. Może tam będziecie używać klaty, którą dostajecie na maksymalny level i po prostu łatwo jest ją potem podkręcić. Ale, ale raczej, raczej nie będziecie ich używać. Natomiast jest tutaj spora pula przedmiotów, która może dać wam opcję traitów. Po prostu, tak? Traitowanie w tej grze jest ekstremalnie ważne i to traitowanie podbija moc waszej postaci, więc czemu by nie korzystać z większej opcji, tak? Na, na zdobycie kolejnych traitów. Natomiast oczywiście jakby szanse na to są stosunkowo niskie, żeby, żeby takie, takie itemy złapać. Natomiast to, na co szanse są wysokie, to kolejne scrolle tygodniowe, tak? Czyli kolejne te scrolle na tygodniowe questy. I tutaj już się robi nieco weselej, słuchajcie. Przejdę sobie do takiego scrolla, żeby wam to y, pokazać. Ponieważ y, mamy ten fioletowy worek, rzeczywiście, możemy sobie ten, y, możemy sobie otworzyć, może dostaniemy item i dostaniemy te scrolle tygodniowe. I co się tutaj dzieje dalej?
Kliknijmy dwa razy i zobaczcie. Każdy taki scroll jest do innego dungeona otwartego, do innego dungeona w otwartym świecie. I każdy dungeon w otwartym świecie ma swoją pulę dropu. Jeżeli wy skończycie takiego questa tygodniowego w otwartym dungeonie, to dostajecie worek. Worek, z którego wyciągacie przedmioty. Tak? Wyciągacie różne rzeczy, ale możecie wyciągnąć przedmioty i to takie przedmioty, które rzeczywiście są przedmiotami endgame'owymi, które będą wam e, potrzebne. Nawet te niebieskie przedmioty, które mogą wypaść z tych worków, są bardzo dobre, a przy okazji gracie na otwartych dungeonach i zbijacie te punkty na otwarte dungeony, więc z tymi niebieskimi workami oczywiście zdania są podzielone.
이 땅이 정보로 정화되는 평화의 탑 의뢰 한번 보겠나?
Nie jest to żaden pewniak, że wyleci wam z tego coś fantastycznego, ale może być naprawdę bardzo solidnie. Tak czy inaczej pewniaki, te, które, na które zwracacie uwagę, to są te dwa, Rare Polish Crystal i Rubrix Ore. Warto też poruszyć temat kolejnych rzeczy, które dostajemy z takich daily questów. Otóż sobie Magic Powder, który jest potrzebny do wielu, wielu, wielu różnorakich craftów. Abyssal Contract Tokeny, czyli to są te właśnie tokeny do otwartych dungeonów. No i łezki. Łezki, które dają nam expa do naszych broni. Nasze bronie mają swoje masterki, te masterki sobie podbijamy grając po prostu, ale mam wrażenie, że ten główny exp, który dostajemy, jest właśnie z tych kropelek. Te kropelki są w naszym inwentory tylko przez ograniczony czas, więc trzeba je po prostu zużywać tak na dobrą sprawę od razu, gdy je otrzymujemy. No i oczywiście do tego także mm, otrzymujecie gold, mm, activity pointy i contract coiny.
평화의 탑 의뢰 한번 보겠나?
No i teraz możemy sobie przeskoczyć do Stonegardu, mm, żeby pokazać Wam, o co z tymi contract coinami chodzi, co za to kupować, bo w tym też się można nieco pogubić. Contract coinów mamy ograniczone liczby, tak? I, a nagrody są tak na dobrą sprawę bardzo, ale to bardzo przyzwoite. Więc odpalamy contract coina i ja teraz schowam się z moją kamerą.
다양한 상품이 오늘 기분도 좋은데 주어 탕진 한번 갑시다.
Słuchajcie, pierwsza rzecz, którą kupujecie i kupujecie to codziennie, to jest Mystic Key. Mystic Key służy do otwierania takich czerwonych kulek. Z czasem zaczniecie rozpoznawać na minimapie. Taka czerwona kulka, gdy ją odpalicie, może spowodować tyle, że oprócz samej nagrody odpali wam się portal. Portal, którego będziecie szukać. No i z tego portalu też dostaniecie bardzo fajną nagrodę. Tam są naprawdę świetne nagrody z tych, z tych czerwonych kulek, z tych portali, takie, które pomogą wam w ogólnej progresji postaci, więc warto po prostu to robić, a do tego dostajecie sporo activity pointów, więc miejcie oczy szeroko otwarte i zajmujcie się tym. Serio, to się wam przyda. Bamboo Fishing Rod, no raczej bym odpuszczał ten temat. Jeżeli ktoś natomiast zajmuje się łowieniem ryb, no to Te skrzynki z przynętami również jak najbardziej spoko i radzę e, też się tym łowieniem ryb po prostu zajmować, bo raz, że mamy jakieś składniki na, do, do gotowania, to też mogą tam wypaść takie elementy, które posłużą na przykład do wytwarzania broni z archbossów, tak? Oczywiście tych elementów trzeba zdobyć ekstremalnie dużo, ale jest taka szansa. Z kolei dalej, kamyki. Czy te kamyki tutaj kupować? Raczej bym się wstrzymywał z tymi kamykami z tego miejsca. To jest taki punkt, gdzie jeżeli rzeczywiście wam brakuje jakiegoś kamyka, coś musicie sobie zupgrade'ować, potrzebujecie tego, no to wtedy tak, ale raczej nie skupowałbym tego tak daily, bo one są po prostu drogie. Natomiast dalej, to co skupujemy weekly albo daily, no to zwróćcie uwagę, Runehammer to są młotki do przebijania naszych slotów na runy. Jest to ekstremalnie ważne, tygodniowo dziesięć, trzeba to wziąć, nie ma opcji. Trait Extraction Stone to są kamyki, które służą do wyciągania traitów z przedmiotów. I dzięki temu później możecie te traity sprzedać na auction house i zarobić lucenty, więc to również musicie skupić tygodniowo w pełnej puli. Enchanted Ink służy do wytwarzania pustej litografii, takich czerwonych scrolli z litografii, dzięki którym możecie stworzyć litografię, czyli receptę danego przedmiotu. Dajmy na to tutaj przykład. Wypada wam przedmiot, <coughs> który generalnie jest przedmiotem dobrym albo bardzo drogim na markecie, tak? Ale jego trait, no cóż, niestety dostaliście najgorszy możliwy trait. Więc co możecie zrobić? Możecie zrobić receptę z tego przedmiotu. Potrzebujecie ten materiał i tam jeszcze kilka innych materiałów. Tworzycie taką receptę i teraz od was zależy, czy taką receptę sprzedajecie na auction house za ładne pieniądze, czy wytwarzacie przedmiot. Przy wytworzeniu przedmiotu może wam wyjść przedmiot z nowym traitem, jak najbardziej, i mało tego, może wam wyjść przedmiot, który będzie oznaczony jako Great Success. Jeżeli wyjdzie wam fajny przedmiot z fajnym traitem, to jeszcze dodatkowo będziecie mogli go sprzedać za horrendalną kwotę na auction house. Więc jest to też element, który musicie łapać. Rare parchmenty, jeżeli jest potrzeba, wtedy tak, jeżeli tej potrzeby nie ma, to raczej nie. Tutaj mamy znowu ten worek. Pozostawię to wam. dwieście, dwieście coinów jest to stosunkowo dużo, więc ja bym się raczej wstrzymywał, ale jeżeli macie jakieś gigantyczne nadmiary tych coinów, no to może wtedy tak. Ale to rzeczywiście, jeżeli macie jakieś gigantyczne nadmiary. Tych worków i tych skrzynek u nas na premierę nie będzie, więc ich nie poruszamy. To jest skrzynka z brońmi epickimi, tymi Special Resistance, ale to omijacie, nie jest to wam do niczego potrzebne i kosztuje horrendalnie dużo. Z kolei jeżeli chodzi o zieloną litografię, raczej się tym nie zajmujecie, chyba że będziecie zwracać uwagę, nie wiem, może na biżuterię, że będziecie chcieli tą zieloną biżuterię gdzieś poupgrade'ować, to może w kierunku tych akcesoriów, ale raczej też e, pomijacie tą litografię. Oczywiście Czasami są wyjątki, ktoś tego użyje i gdzieś tam spróbuje jakimś traitem coś złapać, ale raczej nie. Raczej nie, chyba że tutaj powrócę do tematu. Macie, jesteście w opcji początkowej i jesteście na etapie questa, gdzie musicie zrobić kontrakty. I to jest ten taki moment, gdzie, w którym będziecie potrzebowali cztery takie quality litograf dla broni. Cztery w sumie, więc patrzycie w inwentory, ile macie, staracie się wybrać kontrakty, które mają właśnie tą litografię i jeżeli brakuje wam jednego, no to weźcie sobie stąd, najzwyczajniej w świecie. Po co? Po to, żeby ogólnie z litografii wyciągnąć sobie lepszą niebieską broń i żeby zupgrade'ować kolejną zieloną i przebić na niebieską. Tyle, moi drodzy. No dobrze, temat tak na, dobre, tak na dobrą sprawę daily kontraktów mamy poruszony, tych zielonych scrolli też, o weekly też już wam powiedziałem, natomiast nie pokazałem wam, skąd się bierze takie weekly scrolle, więc przejdźmy do Sundries Merchanta.
전쟁이 벌어지기 전에 미리미리 준비해 두시게.
Sundries Merchanci są rozsiani po całej mapie we wszystkich miastach, no i te weekly scrolle wyglądają tak. To są te niebieskie. Tutaj wykupujecie sobie do Tedal's Tower, czyli do tego takiego, takiej wieży, gdzie macie na różnych poziomach jakiegoś bossa do pokonania. Te trzy sztuki musicie wziąć, no i bierzecie sobie takie chesty. Te chesty weszły na Koreę w ostatniej aktualizacji, więc może być tak, że w naszej wersji europejskiej po prostu będą także scrolle, niekoniecznie chesty. Ale jeżeli będą chesty, no to już wam pokazuję, jak to działa, nie ma w tym nic trudnego. Otwieramy sobie wszystkie i wybieramy, na co chcemy. No my Talandry nie będziemy mieć na Europie, więc nie weźmiemy, więc bierzemy Laslan i Stonegard, czyli te lokacje jakby początkowe. Dostajemy taki rulonik i z tego rulonika dostaniemy po pięć scrolli na każdego dungeona, gdzie takie weekly questy występują. Pamiętajcie, te weekly questy mają naprawdę świetne nagrody i wykonujemy je przy pomocy punktów na dungeony. Więc tutaj kolejna drobna porada. Starajcie się nie przepalać tych punktów na dungeony zbyt dużo. Nie dochodźcie do limitu dwudziestu tysięcy, raczej bądźcie gdzieś tam w zakresie czternaście piętnaście tysięcy, utrzymujcie sobie. Gdy będziecie zbliżać się do dwudziestu tysięcy, to po prostu idziecie na taki otwarty dungeon i zbijacie te punkty. Ode mnie w tym materiale to tyle. Dziękuję za uwagę i mam nadzieję, że wszystko zostało zrozumiane. No i oczywiście zapraszam na Discorda czy na Twitcha, na Twitcha, czyli na mój główny kanał, gdzie będę streamował dla Was od samego początku premiery gry Throne and Liberty.
전쟁은 밤낮을 가리지 않고 일어난다.
No i także samego Throne Libe-, Throne and Liberty też nie, bo inne rzeczy również streamuję. Zapraszam. Wszystkie linki są w opisie tego materiału. Cześć, cześć!